Jesteśmy na dworcu. Już byliśmy na nim właśnie parę lat temu, kiedy pierwszy raz byliśmy w Porto. Naprawdę pięknie się prezentuje. Można lubić, można nie lubić te kafelki, ale powiem wam, że przedstawiają fajne sceny. Pełno ludzi. I tak naprawdę tylko garstka podróżnych, a większość ludzi po prostu przyszła tutaj podziwiać, jak on wygląda. No bo naprawdę wygląda fajnie. A zobaczymy na peron jeszcze, jak to wygląda. Tablica przyjazdów, odjazdów. Kasy biletowe. Znaczy bardziej automaty do biletów. I fajnie zrobione, że to jest dworzec taki jak gdyby odjazdowy. Na tej zasadzie, że nie przelatują tędy pociągi, tylko przyjeżdżają, stają, wsiadasz i odjeżdżasz. Nie jak jest u nas na stacjach, no jakbyś na lotnisko przyjechał na Okęciu. Czyli po prostu pociąg tu kończy bieg i zaczyna, jedzie dalej. Fajnie. Ale wróćmy jeszcze na dworzec, tam do tego budynku. Zaraz pokażemy, jak on wygląda w całości. Wchodzimy teraz od strony pociągów.
10,5 miliona mieszkańców. Sama jest
Pięknie, naprawdę pięknie. Na zewnątrz są prace budowlane, więc trudno go zobaczyć w całości z zewnątrz, ale tutaj w środku naprawdę wygląda pięknie. Ten zegar, który wygląda jak stary zegar kolejowy, no bo jest stary na pewno, <laughs> ale jest klimat. Nie jak teraz te dworce, które szkło, beton, wiadomo praktycznie, ale to jest piękne. Fajnie, że takie miejsca na świecie jeszcze pozostały. Widzieliśmy kilka. Taki dworzec, nie, pocztę widzieliśmy w Meksyku. Też piękna, stara taka poczta właśnie sprzed, nie wiem, 100, 150 lat. No ten dworzec wygląda pięknie. No to do zobaczenia w następnym miejscu. I znowu na moście. Znowu, znowu.
Żeśmy przechodzili z nim górą, nie? Potem dołem. Tu młodzież zbiera jakieś pieniążki. Powiem wam, że ci, co właśnie wczoraj chodzili poprzebierani na czarno i na biało, mieli otrzęsiny. Dzisiaj chodzą z takimi puszkami, wszyscy jednakowo poubierani po całym mieście. Nie bardzo rozumiem, o co im chodzi. No ale parę groszy się dorzuciliśmy. O, tak wygląda widok z mostu. Dzisiaj mam chyba mniejszą, wiesz, że dzisiaj mamy mniejszy lęk przestrzeni.
Wysokości?
No, wysokości.
No bo już wiesz, jak znasz miejsce.
Mam, nie, bo po winku. <laughs>
<laughs> Czyli dobry.
Plan mieliśmy dobry, czyli tak o, najpierw było winko, a potem most. <laughs> Powiem wam, że po kieliszku wina ten most nie jest taki straszny, nie? Bo wcześniej, na przykład wczoraj to rzeczywiście, przedwczoraj to troszkę mi się nogi trzęsły i ręce.
Przedwczoraj.
No nie lubię wysokości, muszę po prostu się przyzwyczaić. Mogę wleźć najwyżej jak można, ale musi to być powoli, stopniowo, jak z nurkowaniem. Do wszystkiego trzeba się przyzwyczaić.
Ale samolotem latać możesz.
Po prostu. A samolotem mogę latać i na balkon mogę wychodzić. <laughs> Chyba pójdziemy na statek, naprawdę, bo tak patrzymy na te stateczki, pogoda mi się dopisuje, także zobaczymy. No do zobaczenia. Do zobaczenia. Te statki pływają z jednego brzegu, jak i z drugiego brzegu rzeki, także nie ma musu, żeby się przeprawiać koniecznie mostem. No ale my chyba pójdziemy na tamtą stronę. Z tamtej strony ruszaliśmy chyba wtedy, z tego co sobie przypominam, chociaż teraz jak patrzę, to nie jestem pewien, Martynka, czy ruszaliśmy z tamtej strony, czy z tej strony, wiesz?
Nie mam pojęcia, nie pamiętam.
I wiesz co, i chyba zejdziemy na tą stronę. Możemy sobie zejść tam mostem, przejdziemy most, a potem zejdziemy na dół. Zobaczymy.
Ale po tamtej stronie jest taka dobra pina colada.
Aha, no tam jest pina colada. No dobra, przekonałaś mnie, że tam jest dobra pina colada dla ciebie. Proszę bardzo. Jeżdżą tramwaje. Uwaga, Martynka.
Okay, I'm gonna.
Taka panorama miasta. Tak to widać z tego miejsca. Piękne kolory. Ładnie się w wodzie niebo odbija. Bo to nie jest kolor wody, tylko kolor nieba. Dla wszystkich tych, którzy są zdziwieni, że raz jest woda szara, raz niebieska.
Ludzie tu siedzą, podziwiają panoramę miasta, ale z tego co słyszeliśmy, to również przychodzą tutaj na zachody słońca. Dostaliśmy taką informację wczoraj od dziewczyny, którą poznaliśmy na szlaku. No być może dzisiaj się wybierzemy. Wczoraj już mieliśmy 15 km w nogach po naszym spacerze na plażę, po plaży i z powrotem. Także zobaczymy. Siadamy tutaj, otwieramy nasz sok z gumi jagód, posiedzimy troszkę i pójdziemy dalej. No czy pójdziemy na statek, zobaczymy. Bo już znowu się nam koncepcja zmieniła. <laughs> Zobaczymy. No to do usłyszenia, do zobaczenia z następnego miejsca. A co to za miejsce? Zobaczymy. Wszyscy tu wchodzą. Nie wiem, to chyba najwyższe miejsce po prostu na tym małym wzgórzu. Chciałem zobaczyć. Siedzą chłopaki z Portugalii. Hej. Co my tu widzimy? Po prostu punkt widokowy. Palmy. Obok drzewa liściaste. A widzieliśmy taki widok, jak drzewa już straciły liście, bo idzie jesień. Obok stały piękne palmy. Taki widok tu mamy. Słyszycie, tu chłopaki po portugalsku gadają. Chociaż czy to portugalski, to bym nie zgadł. To gdzieś afrykańskie jakiś na ten język. Powiem wam, że imigrantów różnej maści tutaj pełno. Białych, żółtych, zielonych, niebieskich. Wszyscy są. Idziemy zobaczyć tam, na tą wieżę. Niestety wieża jest zamknięta z tego co widzieliśmy, ale wejdziemy przynajmniej na ten taras. Wchodzimy do góry, do tego fortu. Ta wieża jest nieczynna, ale cały taras jest normalnie otwarty dla ludzi. Jeszcze ładniejszy widok. Znaczy widok jak widok, ale jeszcze bardziej, że tak powiem, szeroki, panoramiczny. Widać jeszcze więcej. Przepraszam, tak sapię, ale kondycję to ja mam sobiutką. No cóż, 50 lat, PESEL-a nie oszukasz. A sportowcem nie byłem nigdy.
Co my tu widzimy? Piękną basztę, która jest zamknięta. I piękne widoki. Tak, tak, zrobię ci zdjęcie. Bardzo fajny pomysł z tym zdjęciem właśnie tutaj. Dziewczyny sobie robią. Super. Taki mamy widok. Tam na dole jakaś muzyka od Spidermana. No powiem wam, że pięknie. Jak zostanie sił jeszcze na dzisiejszy dzień, na dzisiejszy wieczór, to postaramy się tu przyjść na zachód słońca. Musi być naprawdę niesamowity widok z tego miejsca, no ale zobaczymy. Nie obiecujemy ani sobie, ani wam. Plan jest taki, żeby dzisiejszy dzień spędzić dosyć aktywnie, żeby go nie zmarnować. Tak jak wczoraj. Nałaziliśmy się 15 km, ale było super. Jak wrócimy do Świnoujścia, zrobimy podsumowanie, jak wyglądało finansowo nasz pobyt w Porto. Tak wygląda tu jeszcze rzeka, a tak wygląda tu most z tego ujęcia. No to jesteśmy drugi raz pod tym mostem. Chyba decyzja zapadła. Najgłupszy z możliwych zwrotów. Chyba decyzja zapadła. Nie płyniemy statkiem. Mamy wiele ciekawszych rzeczy do zrobienia dzisiaj. No zmarnujemy tą godzinę, już mamy mniej czasu. Musimy pójść coś zjeść. Pójść jeszcze do naszego miejsca noclegowego. Ogarnąć tam parę rzeczy. Musimy trochę popracować też dzisiaj. Nie, Martynka? Mówię, że musimy trochę popracować jeszcze dzisiaj. Także podarujemy sobie chyba statek, znaczy chyba na pewno. I idziemy tym mostem.
I wieczorkiem wrócimy na zachód.
Wieczorem tak właśnie, jak Martynka mówi, wieczorem najprawdopodobniej wrócimy na zachód słońca. A to też zobaczymy, jak się ułoży jeszcze dzień. Co my tam mamy do zrobienia.
Ile pracy czeka nas.
Także wasze zdrowie, telewidzowie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Miłego dnia. Taki widok. Taki most.
Powtórzę to. Inżynierowie są niesamowici. Tutaj jest winda do góry. Można sobie nią przejechać. 6 euro za osobę. Kolejka dosyć duża. My pójdziemy schodami. No niestety, akurat w tym miejscu nie ma ruchomych schodów. Więc musimy, ojej, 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 <laughs> zasuwać z buta. Martynka, jak się idzie? Dobrze. Dobrze, że dobrze. Się już męczy. Ludzie. Naprawdę? Niektórzy biegają po schodach dla zdrowotności? Powiem wam tego. Lekko nie ma. Ale dla widoków naprawdę warto tu przyjść. Zawsze warto się zmęczyć, żeby pójść i zobaczyć coś na własne oczy. Zdjęcia są piękne, filmy są piękne, ale jak pójdziesz, zobaczysz, perspektywa ludzkiego oka jest taka, że zobaczysz lepiej, dalej, ładniej. Takie widoki. A teraz co? A teraz schodami do góry. Kolejnymi schodami do góry. Aż po całą katedrę. Oj. Pokażemy wam za chwileczkę zjazd, który tu był zrobiony wcześniej. Chociaż powiem wam, że jeżeli ktoś jest osobą niepełnosprawną na wózku lub matka miałaby tutaj sprowadzać dziecko na wózku, to musieliby mieć wcześniej kurs na zjeżdżalni jakiejś chyba narciarskiej. Bo naprawdę wyobrażacie sobie, że to kiedyś była rampa do zjeżdżania. Tutaj to. Teraz nieczynna, zardzewiała, ale widać, że jeszcze jakiś czas temu używana. Widzicie Martynę? Dwa piętra wyżej i ta rampa pod nachyleniem 10 stopni. No szok. No szok. Do góry okej. Jeszcze wepchniesz wózek, ale na dół po prostu ci ucieknie. Dobrze, że to zamknęli. Bardzo dobrze. O Jezu, nie mam siły. Jestem zmęczony jak koń po westernie. Do zobaczenia.
Jest też takie oblicze Porto. Jak widać, ktoś tutaj ma swoją noclegownię. Jedna osoba, druga. Obok oczywiście piwko, nie? Zazwyczaj tak jest, chociaż ja piwka nie potępiam. Ale jak widać, w centrum miasta są i takie widoki. Nie potępiam też ludzi, bo wiem, że mogą mieć różne sytuacje życiowe, z którymi nam się może nawet to nie kojarzyć, ale no, są różne sytuacje życiowe, naprawdę. Tutaj bary, restauracje, piękny plac. A obok śpią ludzie, którzy są bezdomni. No taka dzisiaj jest Europa. Dzisiaj wydajemy ogromne pieniądze na wsparcie programów, które są jakieś znikąd, a nie znajdujemy pieniędzy na to, żeby pomóc ludziom, którzy tej pomocy naprawdę potrzebują. A zostawiam to bez komentarza, niech sobie każdy przemyśli. Do zobaczenia. Ulice Porto, godzina 1:20. Wszędzie tłumy. Ale w większości to turyści. Chociaż przychodzi chyba czas siesty, bo widzimy, że oni część sklepów zamykają i ludzie chyba też idą do domu. Także tutaj w centrum miasta remonty. To w ogóle wszędzie remonty. Wszystko jest remontowane. No tak wyglądają ulice Porto w dzień. Taki deptak jest. Samochodem tu nie wjedziesz, jak nie masz karty, bo inaczej się nie opuści pachołek i nie będziesz mógł wjechać tutaj do centrum. Bardzo fajny pomysł. Tutaj widać w okazałości całą tą halę targową, co byliśmy wcześniej. Ponownie się do niej wybieramy. Idziemy zobaczyć te naleśniki, co wczoraj były nagrywane. Czy to jest zjadalny towar? Czy da się to zjeść? Pięknie wygląda z zewnątrz. Naprawdę architektura tu jest super. Dzisiaj rano wychodziliśmy z tego miejsca tym wejściem, wyjściem, a teraz wchodzimy tym wejściem. I jesteśmy ponownie w hali. Tutaj widać fontannę. Nawet nie zwróciłem uwagi na to, czy ona działała wcześniej.
Pięknie. Napoje, jak już wcześniej mówiliśmy, owoce, warzywa, ale my idziemy do naleśników. Tak więc do zobaczenia. Jesteśmy na miejscu. Tutaj dzisiaj pani robi naleśniki. Takie są ceny. Zaraz któregoś zamówimy, zobaczymy. To pani nam teraz przyrządza tutaj naleśnika. To będzie naleśnik z czekoladą i z truskawkami. Technika elegancka. Wszystko ciach, ciach. Piękne piece. Teraz pójdzie na to czekolada. Pięknie. Tak, lubimy, słodziutko. Martyna może nie za bardzo będzie lubiła słodziutko z czekoladą. Ale za chwileczkę jeszcze pani dołoży do tego truskawki. Także pięknie. Już mi ślinka leci. No i gotowy. Teraz pani zapakuje i za chwileczkę będzie gotowy. Jest. I taka oto piękna sztuka. No nie, o Martynie mówię. A przy okazji smaczny naleśnik.
Pięknie pachnie.
Tak, pachnie pięknie, naprawdę. Pachnie pięknie naleśnik. Super. Dobra, będziemy go jedli. Zobaczymy, jak to wygląda.
Słuchajcie, przepyszne, przesłodkie. 10 na 10. Jak ktoś lubi słodkie, jak najbardziej polecamy.
Jeszcze można się czekoladą upierdzielić, jak widać na załączonym obrazku. Naprawdę dobre, super.
Super.
Polecamy. Podobne naleśniki jedliśmy w Tajlandii, jak byliśmy z dziećmi.
Bananowe.
Tak, mamy gdzieś to nawet na naszej stronie internetowej i na YouTubie. Można to odnaleźć. Naprawdę super. Polecamy, smaczne. No a teraz zjemy to i udajemy się chyba na miejsce nasze noclegowe. Będziemy tam ogarniać temat dalej. No to do zobaczenia. Normalna ulica. Bloki, jakieś biura, domy, mieszkania. Tutaj mamy jakiś blok. Idziemy dalej. W lewo, a tu co? Słuchajcie, stacja wymiany opon. W centrum miasta. No nie wiem, czy chciałbym mieszkać akurat pod tą stacją, ale powiem wam, że są takie sytuacje. Takie same sytuacje są też ze stacjami paliw.
Mamy to niedaleko nas. Zobaczymy, może jutro nam się to uda nagrać. Ale jest tak, że po prostu stacja paliw jest przy samym bloku mieszkalnym. Zobaczcie, to jest normalna ulica, to nie są żadne przedmieścia. To jest 1,5 kilometra, może 2 kilometry od katedry. I mamy 500-800 metrów do naszego miejsca, gdzie nocujemy. Także naprawdę powiem wam, że szok. No ale fajnie. Skoro to działa, ludziom to chyba nie przeszkadza. Co mamy? Pralnię. Dalej. A dalej co? Garaż. Przejazd przez budynek. Jeszcze warsztaty samochodowe są w takich miejscach. Mówię, może uda nam się to pokazać jutro. Zobaczymy. Jutro już wiadomo, ruszamy. Do zobaczenia. Pamiętacie, jak parę godzin temu, kilka godzin temu mówiłem o tym, że jest zakład wymiany opon w bloku? To proszę bardzo. Zobaczcie tutaj. Blok mieszkalny, droga, centrum. Tutaj serwis. Tam dalej mechanik samochodowy. O, ktoś zostawił trochę CO2. Proszę bardzo. Tutaj mamy warsztat mechaniczny. Wszystko jest. Idziemy dalej. Normalny blok. Mieszkają ludzie. Naprzeciwko drugi. Droga. I tutaj perełka. Tu będzie perełka. Stacja benzynowa. Stacja benzynowa pod samym blokiem. No takich rzeczy powiem wam, że u nas to chyba nie zobaczysz. I widać nawet, że tam ktoś nad tą samą stacją benzynową mieszka. Chcielibyście tak mieszkać? Co na ten temat myślicie? Normalnie czynna stacja benzynowa. Proszę bardzo. Pod blokiem mieszkalnym, w centrum dzielnicy. Taka sytuacja. To do zobaczenia. Idziemy zobaczyć zachód słońca. Miejmy nadzieję, że dojdziemy tam szczęśliwie i na czas. Od 20 minut idziemy wzdłuż korka. Naprawdę, to miasto o tej godzinie stoi. Pani oczywiście teraz ogląda informacje w telefonie, więc nie podjechała. Za chwilę usłyszy klakson i spanikowana, zdenerwowana podjedzie. A nie. Udało się. Nikt nie trąbnął.
Skręć łagodnie w prawo.
I znowu w prawo. Słychać? Korek naprawdę zdaje się nie mieć końca. Cały czas samochody tutaj stoją.
Oto jakiś pigalek chyba, bo no, chyba jakiś <laughs> punkt zbiorczy dziewczyn, bo w południe stały tutaj inne, też tak się rozbierały i tutaj prężyły. Teraz mamy to samo, powiem wam, że taki mamy tutaj klimat. No ale widzicie, tak jest. Pięknie, patrzcie jaki plac. Tam korek. O. Tutaj korek nas minął, ale elegancko. Może tam korek się skończył, ale na tej ulicy wygląda to tak. No i to bezmiennie. Wszędzie są jednokierunkowe. Tak to wygląda.